Witamy, kochani. Zobaczcie, jak mało zostało. Codziennie się gania. To jaszcząb bierze. Dzisiaj murzynkę wziął. Ale jest obcy Budapeszt. Kolega tam kupił chyba 30 sztuk. Wypuścił, ale cięte gołębie. Po 2 dni chodzą. Ale te moje jak zwykle po 2 godziny. O, może teraz już siądą, już wymęczone. O, jeden siadł. Dobrze. No a te wrasnie. Boją się jaszczębia i koniec. Dociął Budapeszt teraz. Tam. Te moje to takie są. Daj ta spokój. Takie właśnie są te moje. O, teraz siadają, kochani. Zobaczymy, co to za obcy jest. Kupił żółte Budapeszty, to zobaczymy, czy jakiś jest obcy. No dociął, dociął, ale... Tak, jest żółty na samym rogu, widzicie? Jest żółty na samym rogu. Ale cięte ptaki po 2 dni chodzą. Moje już nauczyły się tu wchodzić. Już ich nauczyłem. O, idzie, idzie, idzie. Żółty Budapeścik. Bardzo dobrze, do budy. Niepotrzebnie tamtą rafę otworzyłem. To zaraz jaszcząb zapierniczy jak zwykle i tyle. Zerwie się, pójdzie. Albo wejdzie tam pod kratę. Niepotrzebnie tamtą rafę otwierałem. Ale nie głupie gołębie ma chłopak. Znowu mi bateria pada, czy co? W cholerę. Kochani, chciałem wam życzyć szczęśliwego nowego roku. Ale był lepszy od tego starego. Wszystkiego najlepszego. Zdrówka przede wszystkim w tym nowym roku. Jak będzie zdrowie, będzie wszystko. No wejdzie sam do gołębnika, czy nie wejdzie? Nie jest w lotu, jest pod kraty. Ale powiem wam, nie głupie gołębie. Po 2 dni chodzą.
Zależy, jak mu się w głowie ukręci.
No sam chce wejść. Patrzcie, patrzcie. Wejdzie. Teraz wejdzie drzwiami.
Drzwiami wejdzie. Niepotrzebnie ten go ruszył. Wszedł drzwiami. Wszedł, kochani, drzwiami. Trzeba zamknąć gołębnik. No, jeden na plusie, jeden, kochani, ten, jak to się nazywa? Jednego jaszcząb wziął, jeden przyszedł. <laughs> Ale patrzcie, już nauczyłem ich. Jest żółty. Żółciutki, czerwona skówka. Ale nie głupie ptaki chłopak kupił, naprawdę. Nie głupie gołębie, po 2 dni chodzą. Jedny złapany. Ale kolega nie odbiera. Nie ma problemu. Coś mi bateria chyba siadła. Nie wiem, co się dzieje. Te przełożyliśmy tutaj, ale powiem wam, zmniejsza się, bo jaszcząb bierze. Ale codziennie się gania, to wiecie. Jak to jest. Ale już ich nauczyłem tu. Pokażemy tamte. Te nasze są zamknięte, ubrudzone, bo to pod kratę wychodzą. Nasze koki. Tu kolega mi dał parę pantoszy, jeden koroniaty. Coś tu się dzieje z telefonem. Tu winerkę nam dał jedną kolega też. Trzeba samczyka dokupić. Dał mi Coś mi się dzieje z tym telefonem. Tu jest kończaty. Dał mi kończatego do mojej samicy.